Buddyjska zasada nieprzywiązywania się do cierpienia uczy, że trzymanie się złości i urazów szkodzi tylko nam. Jezus nauczał, że przebaczenie ma moc uzdrawiania serca. Wybacz, by odzyskać pokój, nie dla innych, lecz dla siebie. Taoizm uczy płynności i działania w zgodzie z naturą. Gdy napotkasz przeszkodę, nie walcz, przepłyń. Sufi wierzą, że miłość Boga zaczyna się od oczyszczenia serca z ciężaru negatywnych emocji. W kulturach wschodu zemsta uchodzi za destrukcyjną siłę karmiczną. Oddychaj świadomie. Kiedy chcesz ukarać, zatrzymaj się. Prawdziwa siła to samokontrola. Jeśli chcesz codziennie ładować baterię motywacją, zasubskrybuj nasz kanał, wciśnij dzwoneczek i zostaw serduszko pod tym filmem.